No siema, no elo, witam was w kolejnym odcinku z Mirror's Edge. Powracamy na tym statku, jak widzicie, tu szykuje się niezła akcja. Tam mamy snajpera, mamy wielką arenę walki oraz naszym celem jest dotarcie na pokład łodzi, by złapać zabójcę. A rozdział się nazywa Łódź po prostu. Także zajebiście. Otwieramy drzwi, no i lecimy, zobaczymy, co nas tutaj spotka. No już mamy na pewno jednego snajpera, który jest dosyć daleko, więc ciężko będzie sobie z nim poradzić. Pewnie musimy go jakoś nieźle unikać.
Nie wychodź za osłony i podchodź do nich powoli. Czas na rundkę pytań.
Snajper z moździerza napierdala do mnie, no co to ma być? Czas na rundkę pytań, tak jak przeżyję, <laughs> kurwa, co to ma być? Dobra, oh shit. Co się dzieje? <laughs> Ja umrę. Ty, a tam jest jakieś wejście. Okej. No muszę się tam dostać generalnie jakoś, tylko... No może być leciutki problem. <laughs> O kurwa. Co? O, paczuszka.
Głowa w dół, Faith.
Paczuszkens, paczuszkens. Hello? Paczuszkens. Dawaj to, kurwa. Dobra, mam. Łatwo, łatwo. To już druga. God damn it. Dobra, szybko. Ojej. Jestem szybki niczym cień. Tak jest. Czy dam radę tam przebiec? Dobra, kto nie ryzykuje, ten chuj. Tyle mam do powiedzenia. Taktycznie to trzeba zrobić. Yeah. Łatwo. Ty, myślałem, że to jest snajper, ale to jakieś gówno. Dobra. Teraz jakby tu... Czy tutaj mogę jakoś przejść? Sensownie. Może to... O. Okej. To ja nie mógłbym się tego chycić? Nie, bo to jest chyba takie zbyt pochyłe, tak mi się wydaje. Ja w ogóle to ja mam tam wyjść, to chyba źle poszedłem. Jak debil. Ale na szczęście teraz mogę się tutaj przeskradnąć. Tak jest, tak jest. W taki oto sposób. Niezauważonym. Niczym ninja. O kurwa, sorry. Dobra. Teraz jakoś tam. Szybko. Oh yeah. Oh yeah. Dobra, to jestem bezpieczny raczej. Przynajmniej chociaż trochę. Co się stało? What the fuck? Dobra, nie wiem. Tu jakiś batyskaw wisi, pojebany. No i mamy wejście drabinką. Czy on mnie tu nie ściągnie? Halo. Halo, szybko za cover. Dobra. Taktycznie, taktycznie. Taktiko, el tactico. Kurwa. El tactico to moje drugie imię. Yeah. I teraz co? To on mi może tu uszczelić w ogóle? Halo?
Nie wiem, o co chodzi z tym laserem, ale dobra. I... A, dobra, bo on wcześniej tu chyba stał, bo nie? Ale ja tam byłem wcześniej, a teraz jestem tu. Czyli tak muszę chyba zejść na dół. Dobra, jakby to taktycznie zrobić? Ja to myślę, że jakoś tędy. O. Okej. Okay. O, shit. Dobra, sorry, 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 przepraszam, przepraszam. Goddammit. O kurwa, dobra. Czy to wybuchnie zaraz? Jest taka opcja, tylko że ja nie mam życia. Szybko, szybko! Do dziury! Znaczy do budynku, w sensie. Okej. Czy jest tu coś? Paczuszkens może na przykład? Nie, ale miejsce odpoczynku to na pewno. I do wyregenerowania zdrowia. Też się przyda. Pomóżcie mi! Ludzie, ludziska. Co się w ogóle tam stało? Wcześniej tam była jedna ciężarówka, którą przyjechaliśmy, a teraz dwie tak się ustawiły, bo to dobra, nie wiem. Life jackets. Ty mogę otworzyć, wziąć sobie jedną. Trochę życia by się przydało. <clears throat> Dobra. Otwieramy następną śluzę. Jakby tam przejść? O kurwa, dobra, bo on jest już tutaj. Dobra, jolo. Jolo, jolo, jolo. Bunny hopem, bunny hopem, bunny hopem. Dobra, wchodzę mu tam najebać. Koniec, koniec. Koniec zabawy. Szmato. No, oh shit. Dobra, włączyłem slow-mo, nie wiem, czy to najlepszy pomysł, ale... Co się stało? Giń! Co jest? Czy ja mogę w ogóle kontrować? Nie bij mnie. Nie bij mnie. <laughs> Frajer. Frajerze. Goddammit. Co to jest za ninja jakiś? O ty szmato. Dobra, unik. Trzeba unikami zrobić. No. Goddammit. No. Czy ja zginę? Jest taka opcja generalnie. Poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, <laughs> poczekaj. Muszę zregenerować życie. Ojej, co teraz, szmato? O, matko. Dobra. Kopniaki z góry zadają największe obrażenia. O. Goddammit. Ojej. Jak dużo zdrowia masz jeszcze, no. Dobra. Ja nie widzę możliwości żadnego Tak jest! O, kurwa szmato. Nie widzę możliwości żadnego kontrowania, bo nie ma tych czerwonych. Nie mogę tak nadupcać. <clears throat> Bo ten koleś potrafi kontrować. Goddammit. Dobra. <laughs> <laughs> To jest głupie. O Boże. No, teraz giń. O, czekaj, jest prawy. O. Udało się? Co się dzieje? Gdzie spierdolasz? Wracaj tu.
Ucieka ci!
Gnoju. Tutaj pobiegł? Chyba ta, nie? Co za śmieć, ale udało się go pokonać. <laughs> Co za frajer. Nelo, chodź tu, kurwa, gnoju. Szybko, otwieraj to. Biegniemy. W pogoni za ninją białym. Biały Power Ranger jakiś pojebany. Mówiłem, że to jakiś hokeista. Miał taką maskę jak ten bramkarz. <clears throat> Parę razy z dyni dostałem. To trochę bolało. No, ty szmato, chodź tu. Wracaj. Wracaj tu. Jej. Ślizg, jak w Apexie. No kurwa, dobra. No, czy... Dobra, chuj w dupę. <laughs> Średnio to wyszło. Otwieraj te drzwi. I nie denerwuj. No czemu ja nie mogę przejść? No teraz, what the fuck? Wracaj tu, śmieciu.
Trzymaj się go.
No trzymam się. Trzymam się. Dobra, jednak nie trzymam się. Gówna się trzymam. Nic się nie trzyma. Nic się nie trzyma. Chwila, jeszcze raz. Czy ja tu w ogóle muszę ten się odbijać od ściany? Ewidentnie tak. God damn it. <laughs> Już by dawno mi uciekł ten koleś. <laughs> Ups.
Cholera, za szybki jest. Zgubiłam go.
O. No. Aha. No to zajebiście. Ale tu się tego nie dało zrobić. Dobra, bo to nie taktycznie zostało obmyślone generalnie. Jeszcze raz. Nie wiem, czy jest sens w ogóle się tu ślizgać. Wracaj tu, śmieciu. Dobra. No to jakoś mniej więcej tu.
Trzymaj się go.
Dobra, i teraz! Come on, come on! Dobra, udało się. Łatwo. Teraz tu chyba. O, nie chytaj się tego gówna. Dobra, teraz tu, hop. Dobra, o shit. Dobra, tak nie wolno, halo. Okej. Łatwo, unik. Unik. Unikam pary. Jestem zajebisty. Dobra, cyk. Gdzie teraz? W tej stronie. Gdzie zdupcasz, gościu? O, tutaj. Dobra, szybko. Lina. Lina, szmato. Wracaj tu. No, hopaj. Hopaj do Górcona. Dobra.
Uważaj, Faith.
Okej. Śmieciu, nawet nie trafisz we mnie. Jesteś frajerem. Kolejna walka? O kurwa, dobra, nie jest dobrze. O, kurwa. Przestań te combo robić, bo się nie da. Jedna buła na czachę i tyle, wystarczy. No, mówiłem, jedna buła.
Jedna buła gostek. Oh yeah. Z powietrza podobno większe obrażenia zadaje, co takie podpowiedzi czytałem. Generalnie. Także <laughs> będziemy nadupcać karate kickami przez cały czas. Powinno <laughs> być git. To jakbym zrzucił tego kolesia stąd? To co? O, okej, dobra. <laughs> Ja się sam zrzuciłem. Ty on tu zejdzie do mnie? Nie zacznie pewnie do mnie strzelać. Ty gnoju. O kurwa. I czemu w ogóle teraz nie strzela? O, teraz. No, Kurwa, był czerwony pistolerik, pistolerik, pistolecior. O, teraz. O je. Ręka złamana. O je. Ale świder. Teraz dowiemy się, kto krył się pod maską. Kto jest białym Power Rangersem. Kto jest hokeistą. Albo jednak się nie dowiemy. Ja pierdolę. Yeah.
Sel?
Próbowałam cię ostrzec.
O chuj.
Przepraszam. Musisz nauczyć się odpuszczać, Faith. Pamiętasz? Tak jak zrobiłaś z rodziną. Sprinterzy mają przerąbane. Ikar to ledwie początek.
Co to za jakiś pistolet na kulki?
A ja chcę żyć, Faith, a nie tylko trwać.
Dlaczego Pope?
Jego kampania zbierała nieoczekiwane poparcie, a potem zgłupiał. Zaczął grozić niewłaściwym ludziom, wysoko postawionym.
Dowiedział się o Ikarze, więc musieli go zabić.
On albo ja. Przepraszam za Kate. Nie wiedziałam, że jest twoją siostrą.
Co to kurwa, Stormtrooperzy ze Star Warsów, że nie trafili ani razu? What the fuck?
Nawet nie pytaj, Merc, okej?
Słyszałem, co trzeba. Słuchaj, Krieg mówi, że zakończyli proces Kate.
Tak szybko?
Cuda przyspieszonego trybu, nie? Uznali ją za winną.
Oczywiście, że tak.
Za niecałą godzinę konwój zabierze ją do więzienia. Drake podrzuci gnata w pobliżu nowego budynku CCC. Będę cię informował. Ruszaj.
CCC, jak ten sklep z butami? God damn it. Dobra. To co, lecimy, mamy kolejny rozdział. Skieruj się do nowego budynku CCC. Kate się nazywa. No i co, już wiemy, kto jest białym Power Rangersem. To Cell, która nas zdradziła. God damn it. God damn it. God damn it. Dobra. To co, trzeba będzie jakoś taktycznie przejść do budynku CCC i ogarnąć, co się dzieje.
Z naszą Kate. Także jebać gołębie. Lecimy dalej. O, shit. Dobra. Było blisko, ale na szczęście się udało, bo jestem mistrzem parkura generalnie. Także nie ma problemu. Kogo mam? O kurwa, znowu te ninja? God damn it, ale oni są frajerami totalnymi. To nawet nie ma co tutaj się zbytnio głowić z nimi. Tak naprawdę wystarczy biec przed siebie i tyle. Także biegniemy przed siebie. Jakoś tędy powiedzmy. Dobra. Jakby się tam, o kurwa, kolejny biegnie. Jebać gołębie. No hopaj do góry! Do góry! Do góry! Czemu ja nie mogę się łapać takich okrągłych, że tak powiem, powierzchni? Dlaczego? Ty dostałem kopa. Co się dzieje? What the Sama ich obecność obok mnie mnie zabijała. <laughs> What the fuck, dobra, nie wiem. Nie wiem, co się stało w tym momencie. Dobra, jeszcze raz w takim <laughs> razie. No ale bez sensu. <laughs> Co za głupie gówno. <laughs> Jeszcze ten tu spadł. Co za debile. Naprawdę, ja nie wiem. Ja nie wiem. Ale nieźle wyszkolili tych ninży. Dobra, jeszcze raz. Teraz może się porządnie tutaj złapię tego wentyla w odpowiednim miejscu, tylko że to trochę by było bez sensu, bo i tak przeskoczyłem. Ale dobra, hop. Gitara. Na tym etapie już nie żyłem, także jest progres generalnie. I teraz co? Pewnie jakoś tu do góry. Teraz tu do góry. I teraz tam na dół. Oh yeah. Dobra. Co, oni będą tu skakać? <laughs> Frajerzy. Się boją pewnie. Co my tu mamy? Mamy gołębie. Ty, czy to oznacza skok wiary? Chyba nie. <clears throat> Nieważne, nieważne. Rower, what the fuck. O, paczuszka to jest. Paczuszka jest.
Płonący magazyn. Nie wiadomo jeszcze, ile jest śmiertelnych.
Dobra, git. Lecimy dalej. Ty, ale muzyczka. Je. Je, je, je. Dobra. <clears throat> Lecimy tą windą i zobaczymy, co tu się dzieje. Witam. Ty, tu jaka podłoga, what the fuck. Kolejny rower. God damn, po co wam tyle rowerów? Okej. Okay. Teraz chyba jakoś tędy musimy iść. Czy znowu będą mnie gonić te ninja?
Musimy zmienić lokację zrzutu. Pogadam z Kriegiem. Spróbuj ich zgubić.
No oczywiście, że znowu coś mnie goni. Dobra. Jak ja mam tam wleźć do góry teraz niby, bo ja nie wiem. Jakoś tędy chyba. Dobra. Tu mamy kładkę i skok na rurę. Ojej. Szybki zjazd. Szybki zeskok. I szybka śmierć, ale to może kiedy indziej. <clears throat> I kurwa kolejni. Wystraszyli, no ci to nawet strzelają. Ja damn it. Czy trzeba się ich pozbyć? Czemu tu jest wejście?
Co to jest? Okej, dobra, oszukali mnie. Oszukali mnie, oszukali mnie, oszukali mnie, oszukali mnie, oszukali mnie. Oszukali mnie. A, bo to chyba było miejsce wyjścia tych przeciwników. Chyba no przecież ja zginę, jak będę wchodzić po tej rurze, to nie ma sensu. Szybko, szybko, szybko. No, come on, come on. Spadłem, bo dostałem w dupę kulą. No dawaj, no. <laughs> O kurwa, co tu się stało? Dobra, czyli co? Ja chyba muszę wziąć po prostu pistolet i ich zastrzelić wszystkich, bo ja tu nie widzę innej opcji. Generalnie. Także bierz pistola. Dobra. Gitara. To jest MP9 przecież z CS-a, what the fuck. No i co teraz, frajerze ninja? O kurwa, dobra, sorry. Sorry, sorry, sorry. Nie sorry, kurwa, gin. Coś jeszcze? Kurwa. Śmieciu. Dobra. Łatwo, łatwiej nigdy nie było. Hop. <laughs> Dobra, czyli to tak trzeba było rozwiązać.
Krieg zrzuci karabin w budynku CCC. To zaraz za rogiem. Powinnaś stamtąd dobrze widzieć konflikt.
Okej. Nie wiem, kim jest Krieg, ale da mi jakiś karabin. <laughs> What the fuck w ogóle? O co chodzi, że ja nagle stałem się jakimś płatnym zabójcą, jak John Wick? Dobra, nieważne, nieważne. Nie żebym narzekał, nie? Ale no nieważne, nieważne. Czy ja mam tutaj iść? Tak mi się wydaje. I teraz co, że tam jakoś chyba? Tak mi się wydaje. Hop. Na tę windzioszkę, że tak powiem. I teraz może jakoś te... No czemu mi nie odskoczy? Kurwa, nacisnąłem spację. Kurwa. Dobra, jeszcze raz. <clears throat> No trudno, no cóż. Czasem trzeba wykonać jeden ruch dwa razy, żeby się powiódł. Wiecie, o co chodzi. To jest taka metafora życiowa. <laughs> What the fuck? Dobra, hop. Git. Gitara. Okej. Jeszcze raz tutaj. Dobra. Teraz mnie nie zawiedź, spacjo. Dobra, możliwe, że to trzeba było się odbić. Jest taka opcja, jest taka opcja, <laughs> kurwa, no. God damn. Dobra, chyca jeszcze raz. Hop. Hop. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Nie jestem pewny, czy nawet muszę tu po ścianach biegać, ale dobra. Hop. No. Kurwa. Już myślałem. Jeszcze raz tutaj. Dobra, czy ja bym tam nie doskoczył tak po prostu? W sumie.
Gdybym mógł się tego złapać, to pewnie <laughs> bym mógł tam doskoczyć. Ale nie, nie mogłem się złapać, no przecież to jest oczywiste. Oczywiste, że teraz nie mogę się akurat tego złapać, bo nie. Bo nie i chuj. Dobra, trudno. Teraz na pewno się uda. Hop. Komą, komą, dobra. Lekkie poślizgnięcie się w tym momencie nastąpiło. Ale to nic, to nic. Teraz tak, tak. Kurwa! No przecież tego się nie da zrobić, no przecież mnie coś zara. Coś zara, nie wiem. Nie wiem, co mi zara. God damn it. Nie da się tego zrobić. Koniec serii, nie przejdę tej gry nigdy. Kurwa. Czy to jakieś skillowe, trzeba mieć umiejętności parkurera jakiegoś na wyższym poziomie, ja nie wiem. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Chwila. Come on, come on, come on, come on. Udało się. Udało się. Tak. Tak. Udało się. W końcu. Jebany szczur. Ty, gdzie on wbiegł? Tu, że niby? The fuck, dobra. Klik. Dajcie mi save'a, bo nie chcę mi się tego powtarzać 85 raz. Oh, god damn it. Nie wiem, czy są save'y w windzie, ale mam nadzieję taką. Zaraz zobaczymy. Nie widzę save'a.
Jest na szczycie atrium, do którego za chwilkę dotrzesz.
Gdzie save? Where save? Okej. Gdzie jest ten chłop? Dobra, mamy save'a, mamy też jebane gołębie. Ja mam wejść tam. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Jak ja mam tam wejść niby? Dobra, chyba jakoś tędy. Nie, dobra, jednak nie. Albo może jednak, hop. Hyc, tu się chycaj tego, tu się chycaj tego teraz. Dobra, teraz czego ja mam się chycić? Czego? Może tu, hop. Okej, okej. Teraz tu hop. Albo nie, albo nie. Pewnie, pewnie, nie ma problemu, nie ma problemu. Okej, okej. Dobra, jeszcze raz tutaj. Chwila, możliwe, że muszę się tu chycić i teraz tu chycić. Czy ty się chycisz tam, czy się nie chycisz? Jak się nie chycisz, to cię kurwa chycnę za rano. Chwila, jeszcze raz, trochę bliżej. Hop. Czy mogę wejść wyżej? Nie. Hop. O, udało się. Dobra, zajebiście. No i teraz tędy. Okej. Zajebiście. I teraz jakby tu wyżej się dostać? Tu są w ogóle jakieś drzwi, których nie otworzę oczywiście.
Dobra, tam widziałem jakąś kładkę, ale nie wiem, czy to jest rozwiązanie, którego szukam. Ja tak strzelam. O, dobra, jakoś tędy trzeba. Hop. Hop. Świetnie. Czyżbym teraz tam musiał wskoczyć? Chyba tak, dobra. <clears throat> No to lecymy. Lecymy, dobra, udało się. Teraz jeszcze raz, tutaj hits, tutaj hits, teraz tu hits, i teraz chyba tu hits. Dobra. Ja tu świeci, ja pierdolę. Okej. I teraz jakoś tu na górę muszę wleźć. Możliwe, że tę dykt. Świetnie. I teraz... Tam raczej nie, chyba tam muszę przejść, nie? No. I co teraz? Tam raczej nie doskoczę, nie? <laughs> No kurwa, nawet nie podskoczyłem. <laughs> No to świetnie. O, ale jestem tu. Dobra, to git. Możliwe, że to jakoś tędy trzeba. Nie, po co ja tyle kombinowałem. <laughs> Okej. To mogę się skończyć nieciekawie. Dobra, czy tak mogę po prostu? Mogę, dobra, ja pierdolę, co to ma być. Dobra. Taktycznie tędy. Teraz jeszcze wyżej muszę wejść, ale jak? Czyżbym tam musiał przeskoczyć jakoś? Bo tam raczej nie doskoczę. Jedyna opcja, jaką widzę, to tutaj. Okej, udało się. Dobra. Czy teraz po prostu tam? Chyba tak. Albo nie. Może jednak nie, może jednak tędy. Już mnie chciała gra tutaj zbejtować na jakiś podejrzany skok, którego bym nigdy nie wykonał, a to trzeba było naokoło. Wiadomo, wiadomo. Dobra. Teraz wyżej jeszcze. Kurwa, jak wysoko ja mam tam wejść. Dobra, i teraz co ja mam zrobić? Halo? Halo? No mam się dostać tam. Czyli jakoś tędy? Chwila, czy ja po tym mogę biec? O, mogę, dobra. No to chyba tutaj miałem przejść. Teraz chyba tutaj. Teraz chyba tutaj. O. Świetnie. Świetnie. No co ty, kurwa? O, paczuszkens. Halo? <laughs> Yeah! <laughs> Świetnie. I teraz wszystko kurwa od nowa. Ja pierdolę, no nie! Czy ja mogę się jakoś zabić? Żeby się tam odrodzić znowu, czy nie? Dobra, chuj, chyba zrobię cięcie tutaj, bo to nie ma sensu tam znowu biec 3 dni. Chyba żebym się jakoś dał radę zabić, ale nie wiem jak. Musiał wejść jakoś znowu wyżej. I tak, także nie wiem, czy to ma sens. O, dobra. Zabiłem się i jestem tutaj z powrotem, także <laughs> zajebiście. <laughs> Lecimy dalej w takim razie. Chyba jakoś tędy wcześniej szedłem. No, a to jest ta miejscowa upośledzona, no. Kurwa, przecież tu się nie da wejść tak w taki sposób, no. Co za bezsens. No i teraz co? Gówno. A, tędy, <laughs> no okej. Dobra, hop. Zajebiście. Teraz jakoś tędy chyba. Dobra. No i teraz chyba tu. Dobra. No i teraz już mamy praktycznie prostą drogę, no i gitara. W końcu. Oby się teraz nie spierdolić na sam dół. I będzie wszystko gitara.
Gdzieś obok ciebie.
<laughs> Ja musiałem, kurwa, no musiałem. <laughs> Myślałem, że tu po ściance trzeba sobie elegancko przebiec.
Gdzieś obok ciebie jest kanał wentylacyjny. To szybka droga na pozycję.
Ale nie, chyba jednak nie. <laughs> Ja pierdolę, co za głupie gówno. No naprawdę nie mogłem tam na bombę wskoczyć, co za bezsens. A tak ładnie by to wyglądało. No to hop. No świetnie. No <laughs> zajebiście, dobra. Właź tam do góry i mnie nie denerwuj. <laughs>
Jakie te szczury wielkie.
Jakie te szczury wielkie. Tup, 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 tup. Witam.
Tylko wiadomości o poszukiwanych. Raz by dali coś ciekawego. Czyli co na przykład? Coś o obcych.
Szczury, ale on wielki.
Oni są ciekawi.
Hello. Is there any paczuszkens here? Tak mi się coś wydaje. Wydajniks. Czy może ja miałem tędy iść w ogóle? No ja pierdolę, naprawdę? <laughs> Myślałem, że jak szczura z tędy wybiegł, to tutaj jest paczuszkens, ale to paczuszkens jest jednak z tej strony. Ty, ale to jakiś inny, bo to jakaś waliza. Okej. Ty, 3 na 3, no i kurwa, generalnie elegancko, co ja mogę więcej powiedzieć. Jeb, jeb. Dobra. Hop. Chycaj do góry. No i mamy wyjście. <clears throat> Hello. Is there anybody here?
Okej. Nie wygląda to przyjemnie. <clears throat> Dobra, ale wydaje mi się, że tutaj sobie zakończymy ten odcinek jak na razie. No i będziemy kontynuować ten rozdział w następnym. Jak on się w ogóle nazywa? Cayde. No, także to sobie zaczniemy kontynuować dopiero w następnym odcinku. Zejdziemy tam na dół i zobaczymy, co tam się dzieje. Także no co, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym. Siemano.